Dni Matematyki jest to rodzaj konferencji naukowej organizowanej przez samorząd studencki Wydziału Matematyki. Jest to już nasza druga edycja wydarzenia. Skierowana jest głównie do studentów Politechniki Wrocławskiej. Organizujemy różnego rodzaju warsztaty. Skupiamy się w ogóle ogólnie na zastosowaniach matematyki później w pracy, w biznesie. Zapraszamy firmy, które zatrudniają naszych absolwentów. Prezentacje z ramienia firm będą wygłaszali właśnie absolwenci naszego wydziału. Do tego koła naukowe są zaangażowane w to wydarzenie, organizują warsztaty z tego, co robią na co dzień. Koło Naukowe Matematyki przygotowało loterię łamigłówek logicznych.
Za mną trwa właśnie gra giełdowa zorganizowana przez Koło Naukowe Inżynierii Finansowej. Gracze podzielili się na trzy domy maklerskie i zadaniem każdego z nich jest zawierać korzystne dla danego domu maklerskiego transakcje kupna i sprzedaży akcji, tak żeby przynieść zysk swojemu domowi maklerskiemu.
Na co tutaj liczysz? Jakie wykłady się najbardziej zainteresowały? Czego chciałbyś się dowiedzieć?
Mnie pociąga analiza danych oraz ich wizualizacja, więc najbardziej liczę na koło naukowe Gauss.
Na pewno poszerzenie wiedzy, bo są bardzo fajne warsztaty w dniu dzisiejszym oraz jutrzejszym.
Na pewno dowiedzieć się czegoś ciekawego, no bo jak na przykład jestem na stosowanej matematyce, no to chciałabym się jednak dowiedzieć troszeczkę, jak można stosować tę matematykę.
Jakie cechy charakteryzują dobrego matematyka?
Ale myślę, że taka odrobina szaleństwa, żeby się tym w ogóle zainteresować. Na pewno ogromna wiedza.
Na pewno wytrwałość, cierpliwość, ponieważ czasami nie wychodzi. No i taka pokora może.
Nierozgarnięcie życiowe, ponieważ jego myśli są zbyt szybkie niż świat.